Cześć kochani, dzisiaj nagrywam właściwie ten filmik, bo chyba potrzebuję z kimś pogadać, a jakoś nie bardzo mam z kim. Bo jakoś tak ludzie albo mają dużo swoich spraw, albo po prostu, nie wiem, nie lubię się nikomu narzucać, a w sumie chyba czuję się w tym wszystkim jakoś tak strasznie sama i mam poczucie, że jeżeli nawet z kimś przebywam, to w zasadzie jestem dla niego jakimś tam strasznym obciążeniem psychicznym i w sumie i tak do końca nikt nie rozumie i sama nie wiem. Wypełzłam z wanny właściwie tylko po to, żeby ten film dla was nagrać. Tak pewnie kręciłabym z wanny, ale by mi zaraz nagranie wywalili z YouTube'a, bo że nagość, a nagość w dzisiejszym społeczeństwie jest czymś, nie wiem, złym, nagannym, nacechowanym w sposób jakiś dziwnie seksualny, w pejoratywnym tego słowa znaczeniu. I nagość tak samo jak prawda, jak autentyczność jakoś nie jest mile widziana w przeciwieństwie do na przykład kłamstwa polityki, lizidupstwa czy religii, która każe zabijać innych w imię jakiegoś Boga, więc dziwny ten świat. No w każdym razie większość dnia przepłakałam siedząc w wannie, bo właściwie tam w jakimś sensie czułam się po prostu spokojnie, bo ta wanna tak fajnie otula i po prostu można sobie poprzebywać w cieple. No ale ogólnie mam dzisiaj takie poczucie, że po prostu nic nie chcę. Jak śpiewali w jednej piosence, jest mi doskonale wszystko jedno. Że w sumie niby może mogłabym coś zrobić, ale po prostu kompletnie nic nie ma znaczenia i ani mi się nie chce z nikim spotkać, ani tak naprawdę nie chce mi się z niczego tłumaczyć, dlaczego tak. Po prostu jest mi to wszystko obojętne i tak już utrzymuje mi się drugi dzień, że tylko w sumie płaczę jakoś tak. Ale generalnie jestem wam dłużna zakończenie mojej historii szpitalnej i w sumie o tym chciałam powiedzieć. Wypuścili mnie równo tydzień temu. No i po 3 tygodniach w sumie, ponieważ codziennie dzień w dzień przychodziłam i powtarzałam im, że właściwie na tym oddziale nie czuję się dobrze, a że hospitalizacja nie służy, że rozwala mi życiorys, że jakby przez to mam poczucie, że tracę swoje normalne życie.
No i w końcu jakby zostało to wzięte pod uwagę, a że skoro nie działa to terapeutycznie, to po co? I tak podsumowując, to nie jest to, że jestem ogólnie przeciwniczką oddziału dziennego. Uważam, że to jest fajna opcja dla ludzi, którzy albo są w domu sami i jakoś źle reagują na tę samotność, albo się może potrzebują zaktywizować, albo mają lęki przed zostawaniem, tak, albo potrzebują uciec z jakiejś sytuacji rodzinnej. To być może jest to dla nich jakaś tam fajna opcja. Ja mam co robić w domu. Muzykoterapię i wszelkiego rodzaju sportowe terapie również mam, bo mogę sobie po prostu pójść na tańce. Więc dla mnie no to nie jest żadne wielkie halo, że po prostu coś takiego mogę robić na oddziale. Plus do tego dochodzi fakt, że jest mi bardzo ciężko wstawać rano. Ja po prostu kiedy stamtąd wracałam, to byłam żywym trupem. Ciągle zestresowanym, ciągle jakoś tam roztelepanym wewnętrznie. Nie lubię takich sytuacji. To takie trochę więzienie, no plus do tego te moje problemy z dietą, że niby wegańską mi załatwili, ale tak w praktyce ale to cateringowa firma zapominała dosłać, a to jakieś tam inne rzeczy się działy, więc to też cały czas generowało stres. W sumie wypisaliby mnie 4 dni wcześniej, ale czekaliśmy jeszcze na opinię psychologiczną. Robiłam ten słynny teścik, co tam wiecie, jest 500, 560 chyba 7 pytań. No nieważne, w każdym razie około 600. I z tym testem to jest taka ciekawa sprawa, że robiłam go już wcześniej 2 razy i za każdym razem, kiedy go robię, jestem na innym etapie jakby emocjonalnym i inaczej mi on wychodzi. No, wydaje mi się to trochę dziwne, bo jeśli jest to test mający badać jakby tendencje, właściwie rysy psychologiczne, tak? Ma sprawdzać, jaki mamy właściwie dominujący charakter, no to wydaje mi się, że powinno to być coś, co jest jednak dla nas w miarę stałe. Natomiast no, tam wychodzi za każdym razem coś innego, nie wiem, na ile jest to rzetelne. Poprzednim razem, kiedy robiłam, wyszło mi jakby wszystkie te elementy osobowościowe zrównoważone, plus jakiś tam mały rys histrioniczny. Tym razem natomiast byłam w strasznym dołku, kiedy ten test robiłam. I jakby czułam cały czas wewnętrznie, że mogłabym odpowiedzieć równie dobrze zupełnie w inny sposób, gdybym czuła się inaczej, bo jakby wiem, jak funkcjonuję w pewnym rozstrzale emocjonalnym. Ale odpowiadałam tak, jak się czułam na dany moment, no i wyszedł mi borderline. Tak, osobowość chwiejna emocjonalnie typu borderline.
W ogóle na wypisie mam opcję, że w sumie oni jakby głównie widzą tam borderline, natomiast chad widzą w wywiadzie, czyli jakby nie odnotowali epizodu w czasie, kiedy tam byłam. Dla mnie na przykład jest to dosyć dziwne i trochę polemizowałam tam z lekarzami na ten temat, bo jak tak czytałam o tym, nie mówię, że ja u siebie jakiś tam cech borderu nie znajduję, bo to nieprawda. Ale ogólnie czuję się bardziej hadowo i jakby mam wrażenie, że u mnie po prostu jest to ewidentnie ultra rapid. I że jakby dlatego nie mam czegoś takiego jak tak zwany nastrój bazowy, bo po prostu nie miałam remisji. Natomiast lekarz stwierdził, że jego zdaniem to jest tak, że jednak mając chad powinnam te remisje mieć, jeśli ich nie mam, no to znaczy, że tylko epizody jakby nakładają mi się na border, który jest moją swoiście bazówką, tak? Być może tak jest, nie wiem. A ja się jakby nie do końca z tym wewnętrznie zgadzam, nie do końca tak to czuję. Jakoś, nie wiem, po prostu nie. No mówię, nie neguję, że ten border tam jest, natomiast po prostu ja to odczuwam zupełnie inaczej. No nie wiem, bo jak już powiedziałam, tak naprawdę to są tylko słowa. Nie dajemy się zaklinać w diagnozy, bo one mają jakoś tam pomagać, a nie odwrotnie. No tak czy siak, ponieważ jest to border z HUD-em, podbity HUD-em, więc dostałam lamotryginę. Biorę ją sobie na razie 25 mg. Pierwsze dawki były 12,5, teraz jest 25, za parę dni ma być 50. I jest to niby dawka docelowa. Przez parę dni czułam się fajnie, teraz od wczoraj po prostu jest tak jak jest. Ogólnie jeśli jestem w stanie za 2 godziny nie płakać bez poczucia, że po prostu nic nie ma sensu, no to jest dobrze, tak? I dla mnie na przykład jest to stan taki ewidentnie depresyjny. No ja mówię, ludzie to widzą w jakiś dziwny sposób. To ostatnie ileś godzin wczoraj chyba spędziłam czytając na temat jeszcze raz różnic między borderline i HUD-em. I tak naprawdę coraz bardziej, za przeproszeniem, gówno mnie to obchodzi, co to jest za stan. A coraz bardziej nie chce mi się niczego tłumaczyć, coraz bardziej mi się nie chce niczego szukać. Bo tak naprawdę dominantą staje się to, że czuję się po prostu do dupy, że na nic nie mam siły, że nawet jeśli fizycznie za coś ewentualnie jestem w stanie się wziąć, to nie sprawia mi to żadnej przyjemności. Natomiast daje poczucie bezsensu i takiego kompletnie w sumie, no i po co?
Nie zbieramy się na treningi, bo nie mam po prostu nawet chęci tak naprawdę. Przestało mnie bawić tańczenie, przestało mnie bawić spotykanie się z ludźmi, wszystko mnie męczy. Po prostu chyba głównie wydaje mi się bezzasadne i czuję w sobie taką pustkę łamaną przez totalny, obezwładniający smutek, właściwie bez żadnego powodu. No i taką bezsilność, że właściwie na niczym mi nie zależy w tym momencie, niczego nie czuję. Przynajmniej pozytywnego niczego. No także tak to mniej więcej wygląda. Jeżeli macie jakieś tam swoje pomysły, uwagi, to piszcie i będziemy w kontakcie. Trzymajcie się, pa pa.